Na przepływankę. Ale odchodzi. Co to będzie? Coś będzie większego? Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj znowu rzeka Krzna. Rzeka Krzna i spławik. Będę łowił na bolonkę, na czerwonego robaka. No i zobaczymy, co będę łowił przede wszystkim. Moja miejscówka będzie tutaj, już widać moje e, zabawki są. A tutaj jest Piotr. O, Piotr już jest z pierwszą rybą. Szybki iść.
Już druga.
O, już druga. No, także Piotr już z drugą. Tak więc lecę, rozkładam zabawki, zakładam przynęty i łogień. Zapraszam do subskrypcji i miłego oglądania. Hejo. No tutaj, tak jak pokazałem z mostu, tutaj będzie moja miejscówka na dziś. Bolonkę trzeba będzie rozłożyć szybko. Piotr już tam łowi, bo już znowu zaczął. O, już następną ciągnie. To jest łobuz. Wow. Tutaj chyba był duży grunt, z tego co pamiętam. Także grunt trzeba będzie zrobić sporawy. Tak koło dwóch metrów plus. Tak, dwa metry plus, więcej? Taki, no coś koło dwóch metrów będzie. Tutaj oliwkę troszkę wyżej podciągniemy. No dobra. Dzisiaj nie ma takiego wiatru, jak byłem ostatnio tutaj właśnie z Piotrem. Że był strasznie, strasznie mocny wiatr, który nam bardzo przeszkadzał. Także dzisiaj będę mógł połowić na przepływankę.
Nie będzie aż tak przeszkadzało. Trzeba wybrać jakiegoś niedużego robaczka. O, ten może być. Zakładamy oczywiście na haczyk. O. I rzut po rybę. Mam nadzieję, że zacznie fajnie. O. Będzie powolutka przepływanka. Zobaczę, czy będzie przepływanka, czy jednak będę znowu. Aha. O, jest branie. Pyknęło raz, drugi. Ale nic z tego. O tam. Zostawimy na razie na stojąco. Niech ona sobie zejdzie. Jest pierwsza i u mnie. Czyżby jakaś ciekawsza? Nie, tylko tak szaleje. Ale jest pierwsza rybka. Oh, złapana. Nieduża płotka. O. Zmykaj. Patrz, nawet nie wiedziałem, że jest. Wziął i sobie wziął. Drugi gatunek ryby. Tym razem krąpik się zapiął. Nieduży. Taki żywcowy. Idealny wielkościowo żywiec. Jaki błyskotliwy. Jest, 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 jest maleństwo. Taka płotka.
Coś tam delikatnie dusi spławik. Coś poddusza spławik. Czyżby była ryba? O, fajnie coś skubało. No wiecie co, trochę zmniejszę grunt. Dużo zmniejszę grunt. I spróbuję tutaj jednak przepływanki delikatnej, powolutku. Może przepływanka być bardziej skuteczną metodą. No zaraz zobaczymy. O, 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 coś tam skubie.
Na przepływankę. Ale odchodzi. Co to będzie? Coś będzie większego? Czy co? <laughs> Bo drugą stronę. O, płotka. Fajna płotka. Patrzcie, jaka fajna płotka się trafiła. No, już mi się zaczyna podobać. Fajna płoteczka. Na czerwonego. Zmykaj. Gdzie? Uciekaj. W tamtą stronę. Patrzcie. Stanęła sobie. O, o, dopiero teraz uciekła. Fajnie. Przepływana, przepływanka chyba jednak będzie stosowana. Bo naprawdę fajnie to wygląda. Tylko będę robił przepływankę taką mocno, mocno przytrzymywaną. Trochę blisko brzegu łowię i wydaje mi się, że wędka będzie trochę przydługa. Będę trochę się męczył, ale w dalszej części będzie mi wygodniej. O, znowu. I jest znowu rybka. <laughs> Tym razem krasnopióra. O, krasna. Oj, coś czuję, że tu będzie zabawa przewspaniała. O, przewspaniała zabawa będzie. Jest krąpik. Krąpik. Jest już trzeci gatunek ryby. Co one wyskakują na brzeg? No ale muszę już złożyć, założyć innego robaka. Najfajniej biorą właśnie tutaj w tym miejscu blisko. Próbuję na przepływankę puszczać dalej, ale dalej coś słabo się tam dzieje, że tak powiem. Jakiegoś robaka takiego fajniejszego wygrzebać. O, ten może być.
Mhm. Tak samo delikatnie puścimy też tutaj blisko. Tak jakby one tutaj miały mniej więcej, lubiły stać. Gdzieś coś tutaj im pasuje blisko. O. Delikatne przytrzymanie. Trzeci gatunek ryby. Płotka, krasnopióra i krąpik. Jest kolejna rybka. Co to tym razem będzie? Okoń. Jest pan okoń. Cztery ryby, cztery brania i cztery gatunki. Ten pan okoń się trochę tutaj nam mocniej zażarł, że tak powiem. Teraz go uwolnimy. Wyhaczacz podstawa na rybach. Można fajnie, bezpiecznie, bez jakiegoś mocnego uszczerbku na, na zdrowiu uwolnić go. Taki okonek. Zmykaj. I zrobimy sobie taką chodzoną przepływankę. Spławik powoli będzie sobie płynął wzdłuż rzeki. Ja będę powolutku, powolutku za nim podążał. Tutaj złapałem cztery rybki. Płotkę krasną, krąpika i okonka. I przestało brać. A że powoli już się robi pogoda taka ciemnawa, że tak powiem, bo już niewiele zostało nam tego wędkowania, to postanowiłem powolutku przejść się do mostu. Może znajdę jakieś miejsce, w którym znowu ta rybka będzie gdzieś tam stała. Jak będzie jakieś branie, to chwilę się na nim przytrzymam i powoli, powoli będę podążał do mostu. Jest jakieś rybsko.
Nieduża płoteczka. O. O, takie płociszcze. Bolonka.
Ja tu już za szybko nie przyjadę.
Aha. Daje ci się.
No.
Wydaje ci się. Ty, no kurna, to branie czy to co to jest?